Minecraft, ale w dzisiejszym odcinku otworzyłem szkołę dla mobów. Tylko że nikt do niej nie przyszedł. Muszę poszukać uczniów i przekonać ich, żeby przyszli na lekcję. Ale niestety coś za coś i będę musiał wykonać dla nich pewne zadania. Pytanie, czy uda mi się przyprowadzić wszystkie moby na lekcję? Mylę państwo, każdy, kto by chciał, żebym był jego nauczycielem, zostawia łapkę w górę. I nie, nie nauczyłbym was niczego mądrego. Ale życia bym was nauczył. Bo jak coś jest głupie, ale działa, to już nie jest głupie. Dobrze, ruszajmy. I ta strzałka nad jego głową ewidentnie oznacza, że musimy do niego podejść. Mam coś w ekwipunku? Nie jest pusto, dobra, dzień dobry.
A kto to przyszedł dzisiaj na zajęcia? Zawsze byłeś świetnym uczniem, więc ufam, że możesz mi w tym pomóc. Widzisz, nauczyciele zauważyli, że ostatnio wielu uczniów opuszcza zajęcia. Musisz znaleźć tych uczniów i przekonać ich do powrotu. Proszę! Gdybym miał zgadywać, to wszyscy omijają się w mieście. Zalecam najpierw sprawdzić skatepark, ponieważ tam wszystkie popularne dzieciaki spędzają czas.
Okej, mamy nowe zadanie, <laughs> musimy znaleźć studentów. W sensie, że uczniów, bo klasa pusta i kogo tu trzeba uczyć, a? Przepraszam bardzo. Andrzeju, nie denerwuj się, zaraz kogoś przyprowadzę. Dobrze, trzeba wyjść ze szkoły. O, pato. Mamy kartkę. Ktoś zgubił ściągę ewidentnie. Dobra, mamy jedną kartkę z szesnastu zebranych. Dziwna szkoła, nieistotne, wyjdźmy z niej. O, w tak, tak, takich drzwi jeszcze nigdy nie widziałem. Jezu, co za głupia szkoła, że trzeba przez takie drzwi przy... Nie widzieliście tego. Okej, nauczyciel mówi, że powinniśmy pójść do skateparku, bo tam w większości są popularne dzieciaki, więc y, gdzie jest... Y... <laughs> Chyba to jest skatepark, czy ja tam widzę małego zombiaka w czapce? <laughs> Jaki ziomek, pato! <laughs> Jaka morda!
Siema, świeżak! Pamiętam cię! Też chciałeś wejść na skatepark? Co? Jak wrócić do szkoły? Nie? <laughs> Nie ma opcji. Wiesz co? Możemy coś załatwić. Zgubiłem gdzieś tutaj moją zabawkę Craftiego. Jak ją odzyskasz dla mnie, to ja wrócę na zajęcia.
Okej, kolejne zadanie. Musimy znaleźć małego Craftiego, bo zombiak gdzieś go tu zgubił. I to ma sprawić, że wrócisz do szkoły, tak? Genialnie. Gdzie, gdzie mam go niby tutaj znaleźć? Skatepark z drewna, już widzę, jak się wywracasz i ci się drzazga w kolano wbija. No super, genialne miejsce. Okej, dobra, ważne, że ja miałem szukać Craftiego, takiego maciupkiego, ale... Póki co niczego tutaj nie widzę, gdzie on mógł go zgubić? Najgorzej, mylę państwa, jeżeli to w ogóle nie było tutaj, tylko on w domu zostawia, ja szukam jak cymbał. Wow, oj, czekaj, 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 widziałem coś. Mamy małego Craftiego, okej. Dobra, pora mu go oddać.
Wow, to moja zabawka Craftiego! <laughs> Ha, to chore! Dzięki, stary, chyba mogę wracać, zamiast tego po prostu jutro nie przyjdę do szkoły. Aha, słuchaj, jeżeli chcesz przekonać Creepera, będziesz potrzebował tych rzeczy. Ostatnio jest na fali śmiałych wyczynów kaskaderskich, więc uważaj.
Okej, mamy pierwszego ucznia znalezionego i dostaliśmy dodatkowo kask i ochroniacze na kolana. Genialnie, a tam z tyłu, ty tam z tyłu stoi wyluzowany creeper. Wyglądam trochę jak Mikołaj, a, a trochę jak, no, nieważne, jakbym jeździł na desce. Co, co jest z tym creeperem? Ten creeper wygląda jak, nie wiem, jakby miał graffiti tu zrobić. Ło człowieku, co? <laughs> <laughs> Jaką ma czapkę?
Siema, to ty jesteś ten świeżak? <laughs> Co tam? Mam wracać do szkoły? Ty chyba sobie jaja jakieś robisz? Chociaż wiesz co? Wydajesz się całkiem spoko. Jak uderzysz we wszystkie te przyciski na tym moim T N T jetpacku, to może cię posłucham, a może nie.
To brzmi naprawdę ciekawie. <laughs> Mam... Co jest? Czaisz? Mamy poklikać te guziki, używając jetpacka, żeby zaimponować Creeperowi w czapce. Genialny pomysł, jakby uwielbiam to. Mam jetpack. <laughs> Mogę latać. Okej, co ty gadasz? Genialnie, zawsze marzyłem o jetpacku, żeby latać przed szkołą, jakby właśnie w ten sposób wyobrażam sobie wagary. Nieważne, kliknijmy guziki, bo to jest chyba nasze zadanie. Okej, mam pierwszy, to jest drugi, to jest helikopter, to jest dron, co to jest? Okej, mam. E, tutaj? Dobra, dobra, dobra. E, okej i... Wow, prawie wyleciałem. Ostatnie, wow, nogi mi się palą! Dobra, trzeba kliknąć ostatni jeszcze tutaj dron. O, proszę bardzo, mamy to! Zły creeper, no, właśnie. Bardzo dobrze, możemy z nim pogadać.
Ha, stary, jaki kozak! Dobra, wracaj. Musisz mi później pokazać, jak to zrobiłeś. A tak swoją drogą to w salonie z grami jest kilku nerdów. Jeśli chcesz się z nimi spotkać, no to tam leć. Ja spadam!
No i mamy drugiego na ośmiu. Pięknie, a dodatkowo <laughs> mamy na stałe to, możemy latać, człowieku. Podoba mi się, okej, gdzie dalej? Gdzie może być jakiś kolejny uczeń, mieli państwo? Tam kogoś widzę. Okej, ale zdejmijmy jetpack, bo... O! Nic się nie stało. Tam jest, czy to jest mały Enderman, przepraszam, to tak mi się <laughs> wydaje. Tutaj mamy bank, okej. Ej, tam jest ta kartka u góry, dobra, musimy ją złapać. Dawaj ją! O. I mam dwie na szesnaście, pięknie. Czekaj, panie creeperze, bo nad szkołą jest jeszcze jedna kartka. A potem o niej zapomnę. Czekaj, mam trzy, ale tu jest jeszcze jedna, znalazłem. Oni tutaj pogubili ściągi po prostu, albo je pochowali, żeby nauczyciele nie znaleźli, coś w tym musi być. Dobra, panie Endermanu, wracamy na lekcję, nie ma takiego stania. Jaki to jest ziom, człowieku.
Yeah. Dostałem wodoodporną kamerę na urodziny i upuściłem ją w basenie. Do bani! Mój aparat jest prawdopodobnie w porządku, a Endermani nie mogą wchodzić do wody, więc nie mogę go odzyskać. Obiecuję, że wrócę do szkoły, tylko proszę odzyskaj dla mnie mój aparat. I masz te gogle, w których możesz nurkować. Nawet nie wiem, po co je kupiłem.
Co? Co ty gadasz? Mam znaleźć jego kamerę i dostałem gogle do wody, co jest? Jak ja wyglądam, człowieku? Dwa zęby teraz mi tylko wystają. Okej, ale prawdopodobnie będę mógł pływać i tam jest strzałka, musimy dostać się tam pod wodę. Okej, hop do basenu, zimna woda, wpływamy tutaj. Co miałem znaleźć? Aparat, okej. Tak właśnie marzyłem całe swoje życie o tym, żeby znowu wylądować w jakimś dziwnym labiryncie. Pięknie. Ale jestem urodzonym pływakiem z nadkolanikami. Pięknie, dobra, nieważne. Musimy znaleźć aparat. I szczerze mówiąc, to wątpię, żeby on działał. Okej, tutaj nic nie ma. Mamy jedyny zakręt, chyba ostatni, który mi tutaj został. Okej, dzień dobry, dzień dobry. Jest aparat!
O! No i pięknie, kamera znaleziona, możemy wracać do naszego ziomka Endermana i wróci na lekcję, o to chodziło. Łopa, łopa, dobra, wypływamy, wypływamy, nawet przeżyłem, jaki kozak.
Mój bohater! Teraz mogę robić zdjęcia pięknej wody, w której nigdy nie będę mógł pływać. Ach, jest tak gorąco, więc cieszę się, że mogę wracać do szkoły. Ej, słuchaj, czy mógłbyś sprawdzić, czy mały piglin jest gdzieś w pobliżu? Ostatnio jak sprawdzałem, to był na lodach.
Mamy to, trzy na osiem. Gdzie są kolejni studenci? I zastanawiam się w ogóle, kto będzie kolejnym. A ty możesz dać znać w komentarzu, który z uczniów twoim zdaniem wygląda najlepiej z mobów, jakby. Póki co najbardziej mi się chyba Creeper wyglądał, bo taki złodupiec troszkę, nieważne. Idźmy dalej, bo <laughs> kolejni uczniowie muszą wrócić na lekcję. Okej, mamy parking, nawet kartki tej żadnej nie widzę i... O, czy, czy, czy to jest krowa? Ty, ja się spodziewałem wszystkich, ale nie krowy, co się dzieje? <laughs> Dzień dobry!
Te zapachy, te kolory, kocham to miejsce. Chcę wszystko z menu. Ej, ej, ty, znam cię, świeżak, przyszedłeś na żarcie? Prawdopodobnie nic nie dostaniesz, ponieważ ta kolejka jest strasznie długa. Gdybym tylko miała urządzenie, które pozwoliłoby mi się zmniejszyć, mogłabym po prostu przecisnąć się i złapać trochę jedzenia, a nikt by mnie nie zauważył. Wtedy mogłabym wrócić do szkoły z pełnym żołądkiem. Mógłbyś przynieść mi posiłek? Potrzebowałabym jednak jakiegoś urządzenia, by się zmniejszyć i przedrzeć przez ten tłum.
To brzmi jak naprawdę grube wyzwanie, jakby ta krowa ma tam żarcie zamówione, a my nie możemy w ogóle się tutaj dos- dostać, bo jest taka kolejka i się nie przecisnę i muszę znaleźć jakiś sprzęt do pomniejszania się, żeby dostać się do środka i załatwić jedzenie naszej krowie, bo inaczej nie wróci na lekcję. Jakby właśnie tego się spodziewałem. Tylko teraz mi powiedz, człowieku, w którym miejscu ja znajdę coś takiego jak urządzenie do pomniejszania, bo, bo czegoś takiego nie ma w Biedronce, umówmy się. Nie wiem, gdzieś tutaj poszukać, czy to jest siłownia? Ty, czy, czy, chyba tak, tak to wygląda. Tak, to jest siłownia, mylę państwo. Na takiej siłowni to ja żebym jeszcze nigdy nie był. Może ktoś zgubił tutaj jakąś maszynkę do pomniejszania, nie wiadomo. O, kartka, bardzo dobrze, dobra, weźmy kartkę i przemyślmy, gdzie mogę znaleźć maszynkę do pomniejszania. A tutaj jest kolejny uczeń, ale to jeszcze trochę... Chłop bajeruje tam laski, w sensie... Te, jak to się nazywa? Mag, mag, nie, nie, nieistotne, później to nie teraz, to nie na moją głowę. Musimy znaleźć jakąś maszynkę do pomniejszania, ale nigdzie tam nie widzę, więc nie wiem, czy przypadkiem nie będzie jej w szkole. Może na jakiejś lekcji, czy coś takie coś leży i będzie można wykorzystać? Nie mam pojęcia, może nawet zapytamy nauczyciela. A w ogóle, czy w tej klasie są uczniowie, których przyprowadziłem, czy ich nie ma? Są! Dzień dobry, gdzie ty siedzisz? Ten tutaj, ten tu, no na pewno, nauczycielem jesteś, oczywiście, że tak. Dobra, ale ja tutaj maszynki do pomniejszania nie widzę, więc zamknijmy ich, żeby nie poszli. Panie, nie, chyba nic nie widział. Dobra, mamy klasę historyczną, ale tutaj <laughs> też nic nie ma.
O, biblioteka. Chociaż czy w bibliotece takie coś mogło być? Wydaje mi się, że nie. Komputery, książki, komputery, książki. Boże, jaka nuda. O, czekaj, jakieś wyjście. Nederowa matematyka? Jest coś takiego? Nieważne. <laughs> Nie wchodźmy tam. Matematyka to zło. O, a co tutaj jest? Czekaj, tutaj też coś znalazłem. Mamy ekonomia. A w ekonomii nie, nie, tutaj nie widzę nigdzie maszynki do pomniejszania. Trafiłem chyba nawet na stołówkę, ale tutaj też może być ciężko, żeby coś znaleźć. Nie wiem, ewidentnie w szkole nie ma tego, czego potrzebuję. <laughs> Muszę jakoś uczniów przyprowadzić. Nie wiem, czy nie iść po prostu po kolejnych, no bo krowa całkiem spoko, ale, ale skąd ja ci wezmę maszynkę do pomniejszania? Może jakieś inne budynki będą tutaj potwierane i będzie można wejść, bo póki co dosłownie wszystkie są zamknie- zamknięte. Arcade, okej? To jest dom gier, jest tutaj pająk. Mam jakiś inny budynek, ale ten jest dosyć mały. Mamy perełkę, mamy pył czerwienitu, to redstone chciałeś chyba powiedzieć, też nie widzę nic. Może tutaj? Nie, nie wiem, czy to za pomieszczenie. Jedyne co znalazłem to kartkę. Tutaj mam jeszcze jakąś ciężarówkę, ale w niej raczej niczego nie znajdę. Nie wiem, ale idę do pająka, być może ona coś wymyśli. Halo, dzień dobry!
Złapany z sześcioma czerwonymi rękami i bez gry, która by się opłacała. Smuteczek. Chciałam zagrać moją ulubioną grę, ale z jakiegoś powodu nie działa. Jeśli nie mogę nawet rozegrać rundy, to jak mam cokolwiek zrobić? Wiesz co, słuchaj, wrócę, jeśli uda ci się uruchomić tę grę. Obiecuję, że zagram tylko w jedną, a może maksymalnie dwie rundy. Coś może być nie tak z generatorem w tym miejscu, więc pożyczę ci trochę pajęczej nici, żebyś mógł wejść do otworów wentylacyjnych. Jeśli rzucisz tę nić w górę, stworzy ona dla ciebie pajęczyny, po których będziesz mógł się wspinać. Możesz też rzucić nią w dźwignię, aby je przełączyć.
Wow, dobra, musimy naprawić generator i dostać się pajęczynę, żeby wchodzić do góry. Ewidentnie musimy dostać się... Wow. Jaki kozak jestem pająkiem! Znaczy w ogóle prawie, że jestem, <laughs> a jaki kozak dalej mi się podoba. Okej. Gdzieś wszedłem i... Gdzie ja teraz znajdę generator? Tutaj jest wyjście, tutaj mamy przejścia i to jest jedyne możliwe otwarte przejście. Dobra, tam jest dźwignia, mogę tym? Tak, co ty gadasz? Dobra, do góry. O, dawaj, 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 tu. Kolejne drzwi otwarte, możemy wejść do góry jeszcze wyżej. Hop. Okej, dzień dobry. I kolejne dźwignie do otworzenia, znaczy do, do włączenia pajęczyną. Okej, mamy to. Chyba wszystkie. Dobra, zejdźmy na dół i ostatnie drzwi zostały otwarte. Już prawie możemy odpalić generator i generator będzie włączony, jak klikniemy tutaj i tutaj. Pięknie! Dobra, chyba kolejny uczeń wróci na lekcję. Możemy wracać już do siebie. Z cztery na osiem mamy załatwione pięknie. I dodatkowo mam pajęczynę. Te rzeczy mi zostają totalnie. Jaki kozak. Ej, tutaj ktoś jest. Czy ja tutaj dobrze widzę? <laughs> <laughs> Szkielet w okularach, co się dzieje? <laughs> Jaki kozak! Dzień dobry?
Nie, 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 tylko nie to, nie, nie, no, no nie. O, cześć świeżak, ty też chcesz trochę pograć? Cóż, nie polecam tej gry, jest o wiele za trudna. Chcę wrócić do szkoły, zanim nauczyciele się zorientują, ale nie mogę pokonać ostatniego poziomu. Czekaj, ale jesteś bardziej wysportowany ode mnie. Wskoczysz do gry, żeby przebiec dla mnie poziom? Obiecuję, że tak to działa. Po prostu użyj tego urządzenia kurczącego, aby wejść do szafki arcade.
Ej, on dał nam tą maszynkę do pomniejszania, jaki kozak! Dzięki temu będziemy mogli krowie załatwić ten, no, żarcie, żeby wróciła do szkoły. A przy okazji u niego mamy jeszcze jedno jakieś zadanie. Czekaj, ja muszę chyba się pomniejszyć. Co ty gadasz, jaki kozak? Jestem małym enziakiem, okej, teraz mogę kliknąć. Wow, ja muszę tu wejść? Wow. Wszedłem do gry, człowieku! Dobra, ej, <laughs> jaki kozak! Nice, okej, dobra, czego mi się to przejść? To nie jest na czas, prawda? <laughs> Mam nadzieję, że nie. Wow, dobra, to, to jak Mario Bros dosłownie, skaczę po tych słupach. Okej, tu, mogę to palnąć? Nie, dobra, dalej. I teraz musimy skoczyć tu. O, nawet żyję. Wow! O nie! Czekaj, przecież ja mogę użyć jetpacka, no nie? To będzie dużo prostsze. Dobra, czekaj, przejdziemy sobie jakoś tędy. Czekaj, weź ten jetpack na razie wywal, bo ja bym chciał to przejść tak jak trzeba, czyli wchodzimy tu, mamy kolejne cegły tu, tu. Okej, teraz robi się... A, tutaj, w tą stronę. Do samego końca i mam nadzieję, że tam dalej będzie kolejna drabinka. Wow, jest, mamy to, pięknie. Okej, i teraz tu. I tu. I co, jeżeli przejdę teraz... A, ten kawałek to... To zaliczę całą grę? Wow, dobra, mamy jakieś schody totalnie wysokie. Czy u góry będzie zakończenie? <coughs> Już się zakrztusiłem. Fajnie by było. Ej, mamy to! Patrz, muszę się tego złapać! Ała, nie złapałem, ale jak wejdziemy do zamku, to chyba uda nam się przejść grę, mamy to!
Wow, to naprawdę zadziałało? Teraz żałuję, że nie wszedłem do gry. Au, kogo ja oszukuję? Nie mógłbym wykonać tych skoków? Dobra, wracam na zajęcia. Krowa miała do nas dołączyć, ale chyba zatrzymała się w burgerowni, żeby coś przekąsić. Martwię się, więc może powinieneś sprawdzić, czy nadal tam stoi w kolejce.
Dokładnie tak, teraz idziemy <laughs> właśnie po krowę. Zostaje nam jeszcze dwóch uczniów do odebrania, ale najpierw odbierzmy zamówienie dla krowy, bo to już trochę czeka. <laughs> W kolejce to można zgłodnieć. Pato, krowa, jestem gotowy, normalnie mam pomniejszacz do pomniejszania. Jakbym miał pomniejszacz do powiększania, to dopiero byłyby jaja. Okej, pomniejszmy się. I teraz... Wow! Wejdziemy tutaj? Damy radę? Pato, normalnie w kolejkę mogę się władować. Pięknie, o to chodziło. Okej. Jesteśmy? Czy mogę już teraz się powiększyć? Wow! Okej. Nie mogę. Muszę być cały czas mały, bo chyba się dowiedzą, <laughs> że tutaj wszedłem. Dobra, jesteśmy tu. Oni tutaj pracują, nie mogą... Człowieku, nie mogą się zorientować, że tutaj jestem. Dobra, może mam skoczyć tutaj?
Okej. Mam picie. Co dalej mam wziąć? Tu muszę wskoczyć, wziąć burgera. Okej, mam! Wszystkie zamówienia sam odbiorę, co ty gadasz? Dobra, i jeszcze musimy wejść tu do góry. I mamy dosłownie wszystko, frytki, burger i napój. Dobra, jaki kozak. Teraz wracamy tutaj i między nimi tak, żeby <laughs> nikt się w dalszym ciągu nie zorientował, że tu byłem. Jaki kozak, pięknie.
Dobra, dzięki, to ja lecę do szkoły na zajęcia. Siemaneczko.
sześć na osiem. Zostało nam tylko dwóch uczniów, a jeden już jest tutaj. Panie Blaze'u, co, co tutaj się dzieje?
O, siema świeżak, co jest? Chcesz, żebym wrócił do szkoły? To nie jest takie proste. To miejsce było przepełnione moimi fanami, więc z niego wyszedłem, żeby mieć trochę czasu dla siebie. Szkoda, że one wszystkie poszły za mną. Ale jeżeli uda ci się zwrócić uwagę moich fanów, bym mógł trochę zaznać spokoju, to nawet wrócę. Nauczę cię nawet, jak być cool. Aby być cool, musisz być hot. Przetrzyj sobie szlak i spadaj, stary!
Dobra, mamy kolejne zadanie i ja mam być cool, co jest? Mam rozprowadzać dobrą aurę, tak żeby <laughs> one go zostawiły i zaczęły chodzić za mną. <laughs> Co ty gadasz? Jaki kozak? Dobra, muszę im zaimponować bardziej niż on, że jestem w stanie w ogóle to zrobić. Pasek u góry nam się ładuje, więc chyba jestem cool, mylę państwo. Dobra, trzeba się postarać jeszcze bardziej. No, gorący ziemniak, nie wiem, co to jest w ogóle. <laughs> Łażę i podpalam trawę, świetnie, na pewno im zaimponuję. Okej, i prawie mamy pełny pasek. <laughs> Zrobione. Jestem teraz ziomalem, o, co tu się dzieje?
Super, stary, to było chore. Nawet się trochę zrelaksowałem. Dobra, ja lecę na lekcję, mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy.
siedem na osiem i teraz dalej jesteśmy totalnym ziomalem podpalającym yy, <laughs> drogę. Nieważne, byle państwo, kto następny, w zasadzie ostatni uczeń. Czy to jest ten piglin? Okej, musimy przyprowadzić mojego piglina do pracy. Co? Do szkoły. Siema, młody.
Jak krzyczę, ty krzyczysz, wszyscy krzyczymy. O, siema, świeżak! Wiem, co sobie myślisz. Po co mi lody, skoro nienawidzę zimna? Nie przeszkadzają mi upały, ale pomyślałam, że to idealny czas, aby spróbować tego pysznego przysmaku. Jak dam ci pieniądze, to wejdziesz i kupisz mi lody? Byłoby naprawdę ekstra i wrócę do szkoły.
Okej, dostaliśmy monetę, mamy za to kupić mu rzeczy w sklepie. Co ty gadasz? Dzień dobry. Mogę dać ci monetę? O, wymieniłem ją na pusty rożek. Teraz pytanie, co miałem mu zabrać? <laughs> Co tam miało być? Miała być chyba truskawka. Miała być mięta. Miała być chyba wanilia. Czekolada i to coś? Wow!
Sorry, zjadłem ci. O, on patrzy przez okno na mnie. Dobra, jeszcze raz. To, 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 to i chyba to. No, co, cały czas to zjadam? Czy to jest gotowe? Nawet nie wiem, ale chyba zrobiłem źle. Coś tak czuję, że zrobiłem złe zamówienie. O, tak miałem to zrobić. Pięknie, dobra. <laughs> Mamy, mamy lody tak jak chciał, kulkę po kulce. Świetnie.
Ha, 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 ha! Taka tona lodów! Brrr. Świetne, ale jest mi strasznie zimno.
Wszyscy studenci są w klasie. Dobra, czy ja teraz mam wrócić na lekcję, zobaczyć, co tam się dzieje? Co nie zmienia faktu, że jestem z siebie dumny. Wszystkich przekonałem, że wrócili na lekcję. Genialnie. Dzień dobry, wróciłem, panie, panie nauczycielu. <laughs> Chyba ogarnąłem temat.
Wspaniała robota! Wszyscy uczniowie wrócili. Zasługujesz na złotą gwiazdę za swoje wysiłki. Wszyscy zasługują. Ale wygląda na to, że nie mam jej przy sobie. Wydaje mi się, że zostawiłem złote gwiazdy w pokoju nauczycielskim. Czy mógłbyś wyświadczyć mi jeszcze jedną przysługę i pomóc sobie je zabrać? A niestety pokój nauczycielski może być zamknięty. Będziesz musiał wziąć klucz zza recepcji, więc najpierw poszukaj klucza i mi go przynieś.
Nie ma sprawy! Pora znaleźć klucz do pokoju nauczycielskiego, jestem najlepszym uczniem. Słyszycie, gałgany mnie najbardziej lubi. Dobra, klucz powinien być gdzieś na recepcji. Trzymajmy kciuki, żeby tak, tak było. Okej, nawet chyba coś widzę. Tutaj będzie klucz. U, trzeba wejść tam. No pato! Trzeba się teraz pomniejszyć. Okej, i jesteśmy gotowi, żeby tutaj wejść do środka. Kto tutaj zostawił klucz? Przepraszam bardzo, czy, czy to nie jest tak, że ja zostawiłem klucz, czy się włamuję właśnie gdzieś? Okej. Mamy klucz i teraz powinniśmy zanieść go z powrotem nauczycielowi, żeby mógł zacząć prowadzić lekcję. Mam klucz, proszę pana, także chyba wszystko gotowe.
Fantastycznie, znalazłeś klucz. Muszę tu zostać, żeby mieć oko na uczniów. A ty idź otwórz pokój nauczycielski i przynieś mi złote gwiazdy.
Dobra, musimy wejść do pokoju nauczycielskiego i teraz zabrać tamto coś, okej. Okay. Co miałem wziąć? A, złotą gwiazdę, no właśnie, dokładnie tak, to było moje zadanie. Mam ją. I mamy dziewięć takich gwiazd. Będzie dla każdego ucznia, byłoby naprawdę fajnie.
Świetnie, oto twoja złota gwiazda na dowód tego, że dobrze się spisałeś. Dzięki wielkie.
Ha! Dostaliśmy w nagrodę żabę pogo do skakania, człowieku. Pato! O, jaki kozak. O, no i bardzo fajnie. <laughs> Dlatego warto być dobrym uczniem, gdzie jestem w stanie stąd wyskoczyć. Uwaga! O! No i pięknie, <laughs> no i na pogo. Na pogo żabce jestem teraz w stanie wrócić do domu po udanym dniu. <laughs> Jak pięknie. Ej, poczekaj chwilę. YouTube wybrał ten film specjalnie dla ciebie, żebyś go obejrzał. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia, ale to nie może być przypadek. Kliknij i zobacz, co tam jest, bo czas już się kończy. Za trzy, dwa, jeden.